Podejrzane strony, dziwne instalatory, strach przed trojanami. Mówi ci to coś? Czy ściągnąłeś kiedyś jakąś grę za darmo, mimo że mogłeś kupić ją w Empiku? Może tata dał ci kiedyś Simsy 2 z dodatkami, ale na takiej dziwnej płytce, pomazanej mazakiem. A może pobrałeś kiedyś z Emule Rybki z Ferajny, Shreka 2 albo nowy album Linkin Park? Nie ma się czego wstydzić, w końcu w czasach zmiany ustrojowej w Polsce mniej było tych, co nie piracili. Stadion Tysiąclecia wypełniony był po brzegi nielegalnymi nośnikami z grami, muzyką czy filmami. Zresztą piractwo jest przecież starsze niż komputery. Jednym z pierwszych łamiących prawa własności intelektualnej był sam Amadeusz Mozart, który słysząc kompozycję, do której zapisu nutowego prawo miało mieć jedynie 3 osoby na świecie, spisał ze słuchu nuty i opublikował dla ogółu. Genialny kompozytor otrzymał za ten wyczyn honory od samego papieża, ale dziś jego następcy nazywani są raczej złodziejami. Obecnie ceny produktów z zachodu nie są takie odległe jak kiedyś, a coraz mniej osób pamięta o czasach chałupniczego kopiowania czy ściągania oprogramowania za darmo. I trochę szkoda, bo od zawsze fascynował mnie ten świat. Wczytywałem się w pliki tekstowe dołączone do gier pobranych z torrentów. Rozszyfrowywałem dziwne symbole w nazwach ściągniętych plików. Ci bardziej wtajemniczeni mogą kojarzyć piractwo również z niecodzienną estetyką, niesamowicie rozbudowane obrazki zrobione z literek, charakterystyczna muzyka, antysystemowy, kontrkulturowy vibe. Krok po kroku dowiadywałem się coraz więcej i dziś chciałbym zaprezentować wam efekty tych poszukiwań. A jest co przedstawiać, bo do odkrycia mamy ogromny podziemny świat, osobną subkulturę posiadającą własny slang, formy wyrazu artystycznego i szereg sztywnych zasad. Opowiem wam trochę o korzeniach i czasach świetności tego świata, aby potem przejść do opisu tego, co dziś po nim zostało. Przedstawię wam też niesamowicie zaskakującą historię agresywnej, chorej psychicznie liderki kultu z kompleksem Boga, a zarazem geniuszki informatyki, trzęsącej całym zdominowanym przez mężczyzn środowiskiem pirackim i porywającej się na nierówną walkę z całym przemysłem growym. Zaciekawieni?
We're riding on the internet, cyberspace set free. Hello, virtual reality.
Internet powstał w 1989, ale wbrew obiegowej opinii komunikowanie się z innymi za pomocą komputerów nie było wcześniej niemożliwe. Nie mówię tu nawet o jakichś tam wewnętrznych sieciach wojskowych czy uniwersyteckich, które potem rozwinęły się w globalną sieć, jaką znamy dzisiaj, tylko o kompletnie osobnym tworze. Otóż 11 lat przed powstaniem sieci WWW do użytku trafił pierwszy Bulletin Board System, w skrócie BBS.
Tak, wiem, wygląda to, jakbyście kliknęli w zły przycisk na pilocie i przez przypadek weszli na stronę w telegazecie z anonsami w stylu.
Pan 51 lat, zadbany, bez nałogów, pozna szczupłą panią do rozmów, obecnie przebywam w zakładzie karnym.
Ale to całkiem inna kwestia. BBS-y to w dużym skrócie takie strony internetowe, zanim powstał internet. Można było się do nich połączyć linią telefoniczną i oferowały taką funkcjonalność jak wyświetlanie tekstu, prostych grafik, pobieranie plików, no i to w sumie tyle. Ważnym aspektem tego systemu było to, że były to raczej lokalne inicjatywy, bo poszczególne BBS-y nie były w żaden sposób ze sobą globalnie połączone, tak jak teraz internet. W dodatku za połączenie z BBS-em naliczała się podobna taryfa co przy zwykłej rozmowie telefonicznej, a były to czasy, kiedy dzwonienie na długie dystanse było okropnie drogie. Także zakładając, że w ogóle miałeś w domu jakiś komputer, jeśli najbliższy BBS był postawiony w Chicago, a ty mieszkasz kurwa w Kentucky, to albo twoim starym był Warren Buffett, albo miałeś pecha i mogłeś sobie co najwyżej wysłać z kolegami dyskietki pocztą. Dostęp do tego protoplasty internetu był więc bardzo ekskluzywny, a jego funkcje ograniczone. Mimo to trzeba przyznać, że ludzkość nigdy wcześniej nie posiadała tak dobrego narzędzia do tworzenia społeczności na dystans. Powstały fora o polityce, wędkarstwie, religii, szydełkowaniu. Najpopularniejsze jednak były te dla pasjonatów informatyki, którzy stanowili na pewno większość osób umiejących wtedy w ogóle obsłużyć komputer. My tu jednak nie o szydełkowaniu i serwisach założonych przez korporacje dla zysku. Tak naprawdę ciekawie robi się dopiero, gdy zerkniemy pod powierzchnię, gdy poznamy świat niekomercyjnych boardów, do których dostęp można było otrzymać wyłącznie na zaproszenie. Tam, gdzie w antysystemowym klimacie narodził się nowy rodzaj sztuki, a raczkować zaczęła cyberprzestępczość. Z niewytłumaczalnych powodów ludzki gatunek kocha doszukiwać się sztuki we wszystkich dziedzinach życia. Chęć zrobienia czegoś nowego, ciekawego i niespotykanego jest w nas silna od zarania dziejów, od mazania po ścianie jaskini, przez żyrandole z butelek po rzeźbienie w maśle. Tak też było z komputerami. Zanim ktokolwiek śnił o tablecie graficznym, nasze spragnione ekspresji artystycznej dusze odkryły ASCII art, czyli rysowanie za pomocą liter i innych znaków typograficznych. Z ASCII artu wyewoluował ANSI art, który w skrócie dodawał parę nowych możliwości, takich jak wybór koloru. W latach świetności BBS-ów wokół ANSI art wytworzyła się niemała społeczność. Większość boardów miała szatę graficzną stworzoną właśnie tą metodą, a nawet powstawały specjalne miejsca do chwalenia się swoimi dziełami. Pojawiać zaczęły się kolektywy artystów, wydających swoje kreacje pod wspólnym szyldem i dzielących się ze sobą nowymi trikami na wyciągnięcie z prymitywnego medium jak najwięcej. Los tak chciał, że ta nowa forma sztuki rozwijała się równolegle z zalążkami podziemia nielegalnego oprogramowania. Chodzi tu oczywiście o nieautoryzowane kopie, bo posiadając odpowiedni sprzęt, Skopiowanie gry na pustą dyskietkę za ułamek ceny oficjalnego wydania było kiedyś banalnie proste. Wydawcom się to oczywiście nie podobało, zaczęli tworzyć zabezpieczenia, mające uniemożliwić skopiowanie programu z jednej dyskietki na drugą, a młodzi gniewni programiści, za nic mając sobie prawo własności intelektualnej, zaczęli prześcigać się w bezczelnym łamaniu tychże zabezpieczeń. Swoje kraki wrzucali na, zgadliście, BBS-y. Rozprzestrzenianie takich materiałów z oczywistych względów nie mogło się odbywać w granicach wzroku organów ścigania, więc BBS-y skupione na dzieleniu się np. nielegalnymi grami były bardziej hermetycznymi, wręcz elitarnymi społecznościami. Często, by dołączyć do takiego boarda, trzeba było już kogoś na nim znać, albo udowodnić swoją wartość w inny sposób. Obowiązkowa była nienaganna wiedza o komputerach oraz znajomość mocno specyficznego slangu. Wstęp mieli tylko lead haksorzy, a jak byłeś lamerem, to nie miałeś tam czego szukać i mogłeś co najwyżej pomarzyć o warez, które ja będę nazywał po polsku warezami. Paczki hakerów zdolnych do zdobycia, skrakowania oraz wypuszczenia w świat nielegalnych kopii gier nazywano grupami warezowymi. Tych powstała cała masa, a że mamy tu do czynienia głównie z młodymi mężczyznami, błyskawicznie pojawiły się niezdrowe pokłady konkurencji, bo grupy zaczęły prześcigać się, kto pierwszy skrakuje i wrzuci najnowszą grę. Zwycięzcy danego wyścigu o pierwszej release musieli oczywiście dobitnie zaznaczyć, kto tu rządzi, więc do stworzonych przez siebie nielegalnych kopii gier dodawali krótkie intra w ANSI, zawierające nazwę grupy i niki jej członków. Te nazwano później Cracktro. Tak właśnie powstała ta fascynująca, niepowtarzalna i w większości zapomniana estetyka subkultury wczesnych komputerowców, zwanej szerzej sceną. Najważniejszą walutą był na niej respekt, a sposobów wykazania się było sporo. Każda grupa musiała mieć przecież gościa od zdobywania najnowszych programów, najlepiej przed premierą, gościa od krakowania, gościa od rozprzestrzeniania release'u po BBS-ach, gościa od ANSI robiącego zajebiste cracktro i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wymagało dużo tajemnej wiedzy, którą ciężko było gdziekolwiek indziej posiąść, a w dodatku ogromnej ilości czasu. Społeczność była więc dość homogeniczna, jak już wspominałem, należeli do niej głównie nastolatkowie i ewentualnie młodzi dorośli. To pięknie widać po doborze motywów w sztuce. To <laughs> naprawdę urocze, że w tych czasach szczytem zajebistości były edgy do szpiku kości rysunki smoków, czaszek, gołych babek czy cool ziomusiów palących blanta. W całej estetyce dużo jest też motywów antysystemowości, nienawiści do policji oraz rządzących. Widać więc, że scena zdecydowanie była częścią kontrkultury, tak charakterystycznej dla lat 80. i 90. w USA. Jedyna różnica jest taka, że zamiast graffiti na płotach ci młodzianie rysowali piksele w komputerze, a zamiast kraść alkohol z 7-Eleven, podpierniczali korporacjom licencje na programy.
To by było na tyle, jeśli chodzi o lekcję prehistorii. Jak wiemy, BBS-y odeszły do lamusa, a możliwość tworzenia grafiki na komputerach weszły na kompletnie nowy poziom, sprawiając, że Cracktro i ANSI przestały robić takie wrażenie jak kiedyś. Dziś zdecydowaną większość stworzonego wtedy kontentu bezpowrotnie spowił mrok, a efekty setek tysięcy godzin kolektywnie spędzonych przed komputerem zostały raczej stracone na zawsze. Oczywiście jest kilka archiwów, ale podejrzewam, że to nie jest nawet 10% tego wszystkiego, co powstało w tamtych czasach. Potrzeba krakowania gier pozostała jednak silna jak nigdy, także z dawnych czasów najlepiej zachowała się właśnie scena warezowa, w której tradycja jest dalej żywa i po dziś dzień do większości release'ów skrakowanych gier dodawany jest taki plik tekstowy w rozszerzeniu NFO, zawierający rysunek w ASCII oraz parę słów od krakującej grupy. Cracktro przerodziły się w tak zwane dema, a ich społeczność jest naprawdę pokaźna. W Europie dalej można uświadczyć takich widoków na różnych konwentach czy konkursach organizowanych przez zapaleńców. Krótka dygresja. Posłuchajcie tego opisu i zgadnijcie, o jaki portal może chodzić.
Obecnym trendem jest wrzucanie postów nabijających się z czarnych ludzi, nazywanie ich N-wordem, pytanie, czemu nie popłyną sobie z powrotem do Afryki, postowanie jedynie brutalnej strony protestów BLM. Nienawidzą też gejów, kobiet, całej lewicy i wszystkich ras innych niż ich własna. Mają niesamowicie czarno-białe spojrzenie na świat, wszyscy są albo za nimi, albo przeciw nim. Z jakiegoś powodu kochają Trumpa, a większość nie ma pojęcia, co tak naprawdę dzieje się na świecie, tylko powtarzają to, co przeczytali na tym portalu.
Brzmi znajomo? Nie, kochani, to nie wykop, nie alt-rightowa strona Twittera, to szalenie popularny do dziś wśród tajwańskiej młodzieży BBS o nazwie PTT.
Uczuciopedia.
Urzekło mnie zarówno to, że w 2023 roku dalej korzysta się gdzieś na świecie z tak starej technologii, jak i to, jak uniwersalne są takie miejsca na całym świecie. No dobrze, ale wróćmy do piractwa. Warunki się zmieniły, ale duch i klimat facecikowego środowiska pozostał. Co ciekawe, cała scena odznaczała się ogromną nienawiścią do sieci P2P, czyli potocznie torrentów. Dla wyjaśnienia są to po prostu źródła bardziej dostępne dla śmiertelników, takich jak ja czy ty, do znalezienia w Google. Scena zdecydowanie wolałaby, żeby wymiana warezami odbywała się tylko i wyłącznie w ich zamkniętym środowisku, ale niestety wycieki były nieuniknione. Wszystko zawsze i tak w końcu lądowało w internecie. Większość społeczności nie mogła tego odżałować, uznając to za niepotrzebne ściąganie na scenę uwagi policji i FBI i traktowała tych zwykłych użytkowników z pogardą. Tak, wiem, to może być dla was szok, ale to prawda. Te grupy, których sygnatury widywaliście w nazwach folderów z krakiem do Gothica 2, to nie byli dobrzy Samarytanie, którzy z czystego altruizmu postanowili podzielić się z wami efektami swojej ciężkiej pracy przy łamaniu zabezpieczeń. Nie byli to też ideowcy walczący z korporacjami w imieniu powszechnego dostępu do wiedzy i kultury. To, że dostarczali milionom ludzi setki godzin darmowej rozrywki, było jedynie efektem ubocznym, który chcieli zwalczać, plując i śmiejąc się z nas, normików.
Każda kontrkultura zdycha. Hipisi dojrzeli i zamiast jeść kwasa na festiwalach, planując jak obalić system, piją kawę w open space'ach w korpo. Punki mieli pierdolić komercję, ale zamienili nieprzystępne brzmienie na radiową papkę, by sprzedać więcej albumów. Hip-hopowcy kiedyś jarali się antysystemowym skandalem molesty, a dziś grzecznie wpisują się w kapitalistyczny model konsumpcyjny, ucząc młodych słuchaczy, że najważniejsze w życiu jest zarabianie i wydawanie. Wszystko jak zwykle zniszczyły korporacje, a może bardziej wrodzona ludzka pogoń za hajsem i chęć zabezpieczenia przyszłości, która skłoniła członków subkultur do odwieszenia transparentów i koktajli Mołotowa na kołek. Nie inaczej było ze sceną warezów. Przez wiele lat rozwijała się prężnie w najlepsze, wciąż powstawały nowe grupy, dochodziło między nimi do konfliktów, afer, ujawniania prywatnych danych, wyzwisk w nowych releasach. Aż wszystkim się trochę odechciało. Jak się miało te 18-20 lat i miało się możliwość uczestniczenia w elitarnej grupie hakerów ubóstwianej na całym świecie, to brzmiało jak złapanie Boga za nogi. Ale jak się ma tych lat już 35, do tego dwójkę dzieci i pracę, a w ciągu ostatnich paru miesięcy FBI zdjęło 3 rywalizujące z tobą grupy, to priorytety trochę się zmieniają. Szeregi niegdysiejszej armii krakerów przerzedziły się i dziś na scenie mocno brakuje tych najbardziej utalentowanych specjalistów. O ideałach też już każdy zapomniał. Znane jest kilka przypadków, gdzie najbardziej uzdolnieni łamacze zabezpieczeń po prostu dostali pracę w firmach tworzących te zabezpieczenia i może właśnie dlatego zrobiły się one tak cholernie dobre. A skoro już jesteśmy przy firmach tworzących zabezpieczenia, to warto wspomnieć, jak wygląda obecnie sytuacja na tym rynku. W drugiej dekadzie XXI wieku twórcy gier mają przed sobą dwa wybory. Mogą albo stworzyć swoje zabezpieczenia, które i tak prawdopodobnie od razu zostaną skrakowane, albo skorzystać z usług firmy Denuvo. Powiedzieć, że organizacja ta jest owiana wśród graczy złą sławą, to nie powiedzieć nic.
Oh shit!
Często przedstawiana jest ona jako jeden z największych problemów z branżą gier wideo. Wszystko za sprawą ich zabezpieczeń, które potrafią przysporzyć wiele problemów zwykłym, płacącym użytkownikom, na przykład znacząco obniżając wydajność gry. Te największe i najbardziej bezduszne korporacje, trudniące się wydawaniem gier wideo, oczywiście mają to wszystko gdzieś i za nic mając sobie los uczciwych graczy, chętnie płacą grube miliony dla Denuvo za ich prawie idealne zabezpieczenie. Czekaj, ale jak to prawie?
Jak wspomniałem, sceny praktycznie już nie ma. Te łatwiejsze gry zawsze ktoś tam złamie, niby od niechcenia, ale mało kto porywa się już na te duże tytuły zabezpieczone Denuvo. Społeczność piratów potrzebowała cudu, by podjąć nierówną walkę z korporacją. Gdy wydawało się, że już wszystko stracone, na scenę zstąpił Mesjasz, a imię jego Empress. To, czy Empress jest mężczyzną czy kobietą, jest zagadką i gorącym tematem spekulacji, oczywiście. Krążyły plotki, że jest transpłciowa, ale sama stanowczo temu zaprzeczyła. Te informacje wypływały raczej od ludzi niewierzących, że biologiczna kobieta mogłaby być geniuszem informatyki. Ja wybieram, by wierzyć, że jest kobietą, bo niesamowicie mi się podoba ta sytuacja, w której kobieta weszła do zdominowanego przez mężczyzn świata i zaczęła wszystkich ustawiać po kątach. Bo inaczej nazwać się tego nie da. W pojedynkę dokonała tego, czego grupy warezowe nie mogły zrobić od lat. Rzuciła wyzwanie Denuvo. Empress jest inna niż scena. Bardzo lubi podkreślać, że krakuje z nienawiści do Denuvo i korporacji, chcąc uratować przemysł gier wideo, cokolwiek miałoby to znaczyć. Co więcej, ma niespotykany do tej pory w środowisku kontakt z fanami. Udziela się na Reddicie, robi ankiety do społeczności, którą grę teraz skrakować. Takie spoufalanie się z plebsem to dla scenowiczów grzech niewybaczalny. No, od zawsze inne grupy wypowiadały się o cesarzowej tylko negatywnie. Zresztą wzajemnością, bo Empress nie podobały się ich elitarystyczne zapędy i arogancja. No ale co oni mogli biedni zrobić, kiedy pod względem umiejętności krakowania robiła ich jak chciała? Gadka o elitarności i wyższości naprawdę traciła na mocy, kiedy przedstawiciel tych niby gorszych i głupszych łamał na lewo i prawo kolejne gry, które scena uznawała za niemożliwe do ruszenia. W dodatku cesarzową pokochały tłumy, ci zwykli zjadacze chleba i pobieracze torrentów widzieli w niej wybawienie i długo wyczekiwane przełamanie stagnacji serwowanej środowisku przez zgorzkniałych, zarozumiałych scenowiczów. Brzmi to pięknie, więc oczywiście jest haczyk. Otóż Empress jest trochę pierdolnięta. Tak, nie spodziewaliście się tego, ale to ukryty lol krowa segment. Cesarzowa twierdzi, że zaczęła krakować, gdy w 2014 przyśniła jej się kopia Dark Souls 2 owinięta łańcuchami z cyfr, mających symbolizować zabezpieczenia antypirackie. Gdy skupiła się na nich, zauważyła, że zaczyna rozumieć więcej, widzieć więcej. Poczuła, że w zasięgu jej wzroku jest coś, czego nie widzi zwykły śmiertelnik i uwierzyła w swoją boskość. Zapytana o to, jak udało jej się wejść w ogóle na taki poziom umiejętności, odpowiada, że miesza programowanie z filozofią i że to bardzo skomplikowane, więc ciężko wytłumaczyć. Co to oznacza w praktyce, nie wie nikt i każdy, kto widział w swoim życiu chociażby jedną linijkę kodu, ma teraz taki wyraz twarzy. No, Ale co ja się będę z geniuszką kłócił, tak? Mówi, że ma cel, taki cel z dużej litery, coś w stylu misji życiowej. Podobno nie posiada ego. I to jest akurat wierutna bzdura, bo w jej wypocinach widać ogromne pokłady samouwielbienia. Potrafiła na przykład wrzucić na Reddita kilka paragrafów jakiejś filozoficznej paplaniny, twierdząc, że ona zawsze czuła, że ona to wie więcej o tych wielkich myślicieli znanych z lekcji historii. A potem zaczęła się kłócić godzinami z fanami wytykającymi jej błędy. No ale co z tego, skoro dawała darmowe gierki. Nieważne, co by napisała, i tak wszyscy ją kochali, co najwidoczniej trochę za bardzo jej się spodobało. Otóż Empress pewnego dnia ogłosiła, że założyła kult. Serio, kult. Sama tak to nazwała, chociaż dla mnie to wygląda bardziej jak taki zwykły kanał na Telegramie, zasyfiony ciągłym schizofrenicznym pierdoleniem egocentrycznej maniaczki, wypełniony po brzegi ludźmi udającymi, że nie są to tylko po to, by dowiedzieć się, kiedy wypuści kolejną grę. Ale nie, to też nie jest tak, że to tylko nazwa dla tej społeczności, tak jak, nie wiem, hajsownicy Gimpera czy Kwiatonators, bo ona naprawdę w to wierzy. Ona naprawdę wierzy, że ma oddanych kultystów, którzy będą podążać za każdym jej słowem. Naprawdę poświęca mnóstwo czasu i energii na nauczanie i forsowanie tej swojej dziwnej filozofii. Na pierwszy rzut oka to zwykłe błaganie o atencję, co zresztą pokrywa się z tym, jak często słyszy się o jej kolejnych skandalach, ale mam wrażenie, że to tylko powierzchowne spojrzenie na sprawę. Z tą laską zdecydowanie jest coś nie tak. Do różnych odpałów naszego mesjasza piractwa komputerowego zaliczyć można na przykład wyłudzanie od fanów dotacji w zamian za przyspieszenie prac nad krakami, czy podobno upozorowanie zatrzymania przez policję, by wymusić współczucie i poczucie winy w hejterach. Do tego jest rasistką, zobaczcie, co tutaj miała do powiedzenia o Hindusach, oraz transfobką, co akurat wśród graczy jakoś mocno nie obniża jej popularności, ale to już inny temat. Niedawno wdała się w ostry konflikt z legendarną grupą warezową Skidrow,
Can I get a waffle? Can I please get a waffle?
którzy po krótkiej wymianie nieprzyjemności poinformowali, że Empress to nikt inny jak mężczyzna o pseudonimie Voxy, kraker, który wycofał się dawno temu ze sceny ze względu na problemy z prawem. Ta odpowiedziała, zgadliście, ścianą wyzwisk i zaprzeczyła. Prawdy najpewniej się nie dowiemy nigdy, chociaż Voxy również był znany z takiego uzewnętrzniania się ze swoim życiem prywatnym, co jest dosyć niecodzienne w tym środowisku. Także ta hipoteza jest możliwa, ale nie wiem, czy sam w to wierzę. Musimy sobie odpowiedzieć na jedno zajebiście ważne pytanie. Czy na świecie naprawdę nie ma ani jednej osoby, która potrafiłaby dorównać Empress w krakowaniu gier? No, nie do końca. Na pewno znalazłoby się kilku geniuszy, którzy obeszliby Denuvo. Może nawet lepiej i szybciej niż cesarzowa. Tylko po co?
Od zawsze paliwem sceny warezowej była społeczność. Liczyło się, że należałeś do elitarnego kręgu i ktoś mógł cię podziwiać, że byłeś w zgranej grupie przyjaciół, że miałeś z kim się ścigać i piąć po szczeblach. Ale tych struktur już nie ma. To po co masz marnować swoje ponadprzeciętne zdolności na coś takiego? I właśnie dlatego nie możemy mieć darmowych gierek na premierę. Może to i dobrze, w końcu fajnie byłoby wesprzeć ulubionych twórców, żeby tworzyli więcej fajnych gier, chociaż <laughs> tak z moich obserwacji dziwnym trafem te najlepsze gry zwykle Denuvo nie mają, a dostają je odgrzewane krowie placki od Ubisoftu. To nie dostęp do darmowej rozrywki jest tutaj największą stratą. To społeczność, historia, kultura, które wkrótce zostaną zapomniane. To setki gigabajtów dzieł sztuki, których motywy nie będą opisywane w książkach do historii, a trafią do jakiegoś internetowego archiwum dziwnych, starych rzeczy, które odwiedzać będzie rocznie ze 100 ludzi. Okej, <laughs> dramatyczne w chuj, sorry, mam świra na punkcie utraconej wiedzy i lost media. Ciekawe czemu. Piszcie w komentarzach, co pamiętacie z dzieciństwa na temat piractwa. Co wasz stary wypalał na płyty i wrzucał do klasera, jakie cracki instalowaliście i tak dalej. Pamiętam, jak stary nie chciał mi kiedyś ściągnąć Street Fightera 4 z Emule, bo uznał, że to jest głupia i brutalna gra i nic się z niej nie nauczę. <laughs> Tylko po to, żeby chwilę później ściągnąć nam z bratem GTA 4. No, zapraszam do subskrypcji, bo mam z 10 kolejnych pomysłów na zajebiste opowieści, których naprawdę nie chcę przegapić. Sorry, że to tyle trwa, mam nadzieję, że następny film pojawi się szybciej niż za kolejne pół roku. No ale wiecie jak jest, mam pracę na pełen etat i studia. Ale nieważne, następny materiał planuję zrobić troszeczkę inaczej. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, ale powinien się pojawić szybciej. Dobra, siema, elo.